Dzień dobry, witam szanownych Państwa. Właśnie otrzymaliśmy świeże materiały propagandowe Rafała Kumka w jego stylu. W tej kampanii nigdy nie zaatakowałem urzędującego burmistrza, za to on często mnie pomawiał, prowadził kampanię hejtu i mowę nienawiści. Porównywał nas, konkurentów i naszych ludzi do rynsztoka. Odmawiał mi prawa do mojego własnego pojmowania wiary i Boga. Nikt nie ma do tego prawa, żaden człowiek, z pewnością nie Kumek, jedynie Bóg mnie może oceniać. Zarzucił mi, że nie podjąłem debaty. To nieprawda. Proponowaliśmy debatę w pierwszej turze dla 4 kandydatów. Wówczas sztab Kumka odmówił, a on napisał, że nie będzie sprowadzał debaty do poziomu rynsztoka. Teraz z tym rynsztokiem chciałby rozmawiać. Tylko o czym? Bo zaproponował pytania dotyczące mojej osoby, nie o mieście, o sposobie gospodarowania, ale o mnie. Zwyczajowo debaty przygotowuje się w uzgodnieniu między sztabami i organizatorem, z wyprzedzeniem. Tutaj podstępnie zawezwał w mediach społecznościowych do debaty, a w tym samym czasie, wiedząc, iż fizycznie konfrontacja jest niemożliwa, wydrukował oczerniającą mnie ulotkę. Unikałeś, burmistrzu, jakiejkolwiek rozmowy przez 5 lat, nie słuchałeś mieszkańców i nie swoich radnych, nie potrafiłeś przeprowadzić poprawnie konsultacji społecznych, a teraz udajesz człowieka dialogu? Nie martw się. Nie było Kumka, Łańcut istniał, nie będzie Kumka, Łańcut też będzie. My, Łańcucianie, damy radę. Inwestycje będą prowadzone. Ale odpowiem na zarzuty, bo to nie są pytania. Pyta pan aktualny burmistrz Rafał Kumek. Jakie uwagi do mojej roli jako gospodarza miasta kieruje kontrkandydat Damian Szubart? Czy aby nie dotyczą one niemal w zupełności moich cech osobistych, ani jakości wykonywanej pracy? Szanowni Państwo, oceniam jedynie pracę. Cechy osobowościowe wpływają na jej efekty. Burmistrz musi rozmawiać, szanować i słuchać. To administrator zatrudniony przez mieszkańców do zarządzania mieniem wspólnym, lider i przewodnik, a nie władca absolutny. To wpływa na efekty pracy, ale niestety także na jakość życia mieszkańców. Jeszcze nigdy nie mieliśmy w mieście takiej atmosfery strachu, zastraszania, nieufności. A to wpływa na mieszkańców, ale i na inwestorów, także sponsorów dla klubów sportowych. Pytanie drugie pana burmistrza. Jaki wpływ na działalność Damiana Szubarta ma i będzie mieć jego przynależność do partii politycznej Polska 2050 Szymona Hołowni? Podobnie fakt, że wciąż jest urzędującym radnym miasta wybranym z komitetu PiS. Rozumiem, że na działalność moją jako burmistrza. Dziękuję bardzo. Żaden wpływ. A jaki ma mieć wpływ? Współtworzyłem struktury stowarzyszenia i partii. Nigdy Nie starałem się i nie otrzymałem funkcji z poręczenia partyjnego. Nigdy nie wykorzystałem znajomości dla osiągnięcia własnej korzyści. Dla mnie polityka zaczyna się co najmniej na szczeblu sejmiku województwa. Dla gminy i powiatu nie ma żadnego znaczenia, jakie poglądy polityczne mamy. Zresztą dowiodłem tego, współpracując przez ponad 20 lat w administracji samorządowej z ludźmi o różnych poglądach, między innymi kontrolując trzech ostatnich burmistrzów. Nie jestem radnym PiS, a radnym miejskim. Startowałem z tego komitetu, dlatego że wystawił na kandydata na burmistrza Barbarę Pilawę-Kraus, czyli jedynego kandydata, który interesował się i znał na publicznym transporcie zbiorowym. A to dla mnie, dla mieszkańców bardzo ważne. Barbara i ja dowiedliśmy tego, tworząc jedną z lepszych, jak na możliwości ustawowe i finansowe, sieć połączeń zbiorowego transportu publicznego w powiecie. To 850 tysięcy wozokilometrów rocznie w 22 liniach komunikacyjnych. Notabene miasto w tym nie uczestniczy, w ogóle nie współfinansuje do 2 lat. Ma natomiast takie zadanie własne, to wynika z ustawy o samorządzie gminnym. Organizowanie zbiorowego transportu publicznego. Ale miasto nie prowadzi ani jednej linii komunikacyjnej komunikacji autobusowej, co nie przeszkadzało burmistrzowi w jednej z ulotek pochwalić się transportem publicznym. Ja zbudowałem komitet wyborczy do Rady Miasta z ludzi o poglądach politycznych od lewej do prawej strony. Fantastycznie się dogadują, tworzymy zgrany zespół. To dowód na to, że to partyjniactwo wyimaginowane i wpływ poglądów politycznych w tak małej miejscowości są bardzo wydumane, stworzone na siłę. No oczywiście to, że znam kilka ważnych osób w państwie, pewnie pomoże w rozwiązaniu problemów miasta. Kolejne pytanie od pana burmistrza. Pytanie trzecie. Jakie zmiany w funkcjonowaniu miasta zamierza wprowadzić mój kontrkandydat? Które sprawy są prowadzone w sposób niewłaściwy, czy sugerowana jest konieczność zmiany, czy jako radny zgłaszał je w ciągu ostatnich 5 lat? Powtarzałem wielokrotnie. Ratusz nie prowadzi właściwego dialogu z mieszkańcami. Lekceważy mieszkańców. Brak jest przejrzystości inwestycji i planów. Projekty są niedostępne. Zdecydowanie za dużo jest promowania osoby burmistrza. Telewizja miejska nie może być mechanizmem propagandowym. Trzeba promować miasto, współpracować z Muzeum Zamkiem i w większym stopniu z organizacjami pozarządowymi. Potencjał turystyczny jest niewykorzystywany. Trzeba postawić na edukację, nie można na niej oszczędzać. Słabo działa profilaktyka ochrony zdrowia. My chcemy wprowadzić program badań profilaktycznych, profilaktyki rehabilitacyjnej dla osób powyżej 60 roku życia i badania profilaktyczne dla dzieci w zakresie wad postawy i otyłości. To są bardzo ważne sprawy. Bardzo słaba jest współpraca z innymi samorządami, szczególnie z samorządem powiatowym. Tak na marginesie, nasz program jest tak dobry, że Kumek w swojej ostatniej ulotce nas naśladuje. Między innymi nasz pomysł z Centrum Dialogu Miejskiego kopiuje i nazywa Lokalną Radą Dialogu Społecznego. Pytanie czwarte pana burmistrza.
Jakimi efektami pracy w Radzie Miasta Łańcuta może poszczycić się pan Damian Szubart? No, szanowni Państwo, jednak mieszkańcy ocenili w głosowaniu w pierwszej turze efekty mojej pracy radnego wyżej niż efekty pracy pana burmistrza. I pytanie ostatnie, które był łaskaw zadać nam pan burmistrz w tej debacie. Do jakich zmian kadrowych dojdzie w Urzędzie Miasta Łańcuta oraz jednostkach podległych w przypadku zmiany burmistrza? Czy prawdą jest, że zwolnienia będą dotyczyły nie tylko kierownictwa urzędu i poszczególnych jednostek, ale również pracowników niższych szczebli, a do władz miasta szykują się wielkie powroty? Szanowni mieszkańcy. Tak. Mieszkańcy zwolnią burmistrza i to będzie największa zmiana kadrowa. Będzie powrót, tylko to będzie powrót praworządności. Uczciwi pracownicy nie mają się czego obawiać. Z całą pewnością nie przejmę standardów Kumka i nie będę wyrzucał ludzi z pracy z naruszeniem prawa pracy, działając pod wpływem politycznej zemsty. Wierzę, że mieszkańcy nie dadzą się nabrać na pośpieszną, kampanijną metamorfozę i skutecznie w najbliższym głosowaniu odsuną aktualnego, konfliktowego włodarza od zarządzania miastem. Nasi radni z Komitetu Wyborczego Wyborców Łańcut Łączy wspólnie z radnymi KWW Razem dla Łańcuta będziemy tworzyć stabilną większość. 11 radnych do 4. Tych czterech, mimo że uczestniczą w kampanii hejtu prowadzonej przez Kumka, także zapraszamy do współpracy. Razem dla Łańcuta, bo Łańcut łączy. Dziękuję bardzo Państwu.